Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w omówieniu aktualizacji dziewięć kropka cztery, e, która wyjdzie równolegle z nowymi kartami, e, a skupi się ona na zmianach w balansie, jakichś tam usprawnieniach, ulepszeniach i tak dalej. E, pokrótce, bo nie chcę tutaj was zanudzać oczywiście, może troszkę przyzumuję jeszcze, oj, e, żebyśmy lepiej widzieli te zmiany. Oj, git. No i lecimy, także e, sprawdźcie, czego możecie się spodziewać. Dobra. Zaktualizowano rekomendowane karty, nieistotne, przerobiono sposób przydzielania statusu szpiega, co zostało tutaj skorygowane, żeby to lepiej działało i było bardziej intuicyjne, chyba też opisy zostały poprawione. Um, status szpiega nie jest przyznawany jednostkom przenoszonym na stronę przeciwnika, tworzonym tam i zagrywanym, chyba że w opisie stwierdzono inaczej. Przechwyć dale, daje, usuwa teraz status szpiega, zanim jednostka zostanie przeniesiona, co ma jakieś tam synergię ze Spragnioną Damą na przykład. Wszystkie jednostki ze zdradą zyskują status szpiega podczas zagrywania. No i poza tym e, dodano opcję odrzucenia zmian wprowadzonych w talii. W deckbuilderze. Wow, spoko. E, będą beczki, e, będą nowe drzewka w Księdze Nagród. Spoko. Przejdźmy do tych bardziej ciekawych rzeczy, czyli zmian w balansie. Hrabia Caldwell, opis precyzuje, że Caldwell zyskuje status szpiega, gdy zostanie przeniesiony na stronę przeciwnika i traci go, gdy wraca na swoją stronę. E, Okej, nic się nie zmieniło w działaniu karty. Zygfryd, siłę z pięć na sześć. Okej, ale nie sądzę, aby Zygfryd grał, no chyba że w deku z Viperem, ale to i tak będzie totalny mem. Klątwa umysł jedenaście na dziesięć, okej, niby coś tam zmienia pod kątem um, pod kątem oczywiście tego Gerharta, ale tak poza tym i tak nikt tego nie będzie grał, więc też nieistotne. Wołch z kolei to jest ciekawa zmiana. Koszt werbunku zmieniono z pięć na cztery. Ja tak jak sobie zobaczycie w tych patchnotesach później, generalnie oczyszczenia dostają buffa. No i Wołch za cztery prowizji oczyszcza jednostkę. Wydaje się naprawdę solidnym techem do kart, do deków oczywiście nielojalnych. No bo cztery za cztery oczyścić jednostkę wydaje się całkiem przydatne, tak? A wrzucenie jednostki za cztery prowizje do talii no nie jest żadnym problemem. Także myślę, że Wołch się będzie pojawiał nawet dosyć często, o ile talie nielojalne będą grały. No bo to jest po prostu moim zdaniem dobra opcja. Także spodziewajcie, spodziewajcie się Wołchwa w dużej ilości. Mamuna, kolejny nerf, tym razem na dwanaście prowizji. Dalej mamy dwadzieścia za dwanaście, więc jakby dalej Mamuna będzie grana, ale no jest to krok w dobrą stronę. Królowa Nocy to jest to, co mówiłem. Siłę zmieniono z pięć na sześć i czas krwawienia zmieniono z cztery na trzy tury. Także jeśli zagrywamy w krwawienie, no to punktowo wychodzi tak samo. Natomiast jeśli zagrywamy w oczyszczenie, no to mamy sześciopunktową jednostkę zamiast pięciopunktowej jednostki. No i to jest moim zdaniem na duży plus, no bo sześć za sześć oczyszczenie jest bardzo też dobrą opcją.
Nadzorczyni Naglfara, siła i koszt zmieniono z pięć na cztery. To jest trochę dziwne, bo ta karta jest teraz słabsza niż neutralny wołchw. No ale jest to oczyszczenie, które nie psuje właśnie lojalności, więc może ktoś to zagra, ale wątpię. No wiadomo, też synergia z Dzikim Gonem delikatna. Ale no trochę to dziwne, że to jest w większości przypadków słabszy wołchw. Trochę tego nie rozumiem. Zgnilec, obrażenia z zemsty z cztery na pięć, ok. Dalej jest to losowe, więc hmm, no nie spodziewam się, aby to spowodowało nagle, żeby archetyp zemsty jakoś się mocno wybił, no ale na pewno kroczek w dobrą stronę. Ech, teraz ciekawa zmiana. Artis. Koszty werbunku zmieniono z osiem na dwanaście. Umiejętność zmieniono na rozmieszczenie zagraj kultystę ze swojej talii o koszcie werbunku cztery. Daleki zasięg, za każdym razem, gdy zagrywana jest jednostka, zadaje jej obrażenia równe połowie jej siły. Czyli cztery prowizji więcej, ale możemy zagrać kultystę o koszcie werbunku cztery stali. No jeśli zagramy go do tyłu, no to ten kultysta też zostanie zraniony o połowę siły. I tutaj możemy teoretycznie wyciągać na przykład Bękarta z Falbloda, który się zrani o połowę i od razu przetransformuje na szóstkę. I wtedy mamy Artisa pięć plus ten niedźwiedź sześć, jedenaście punktów za dwanaście, ale przeciwnik będzie tracił połowę siły za każdym razem, kiedy zagrywa jednostkę. A my możemy grać takie jednostki w stylu Olafa, Smokożółwia, albo takie totem na przykład, który nie zostanie zraniony i teoretycznie w ten sposób generować punkty. Problem jest taki, że przeciwnik i tak może tego Artisa zbić strzałem za pięć, no i wtedy zagraliśmy w zasadzie jedenaście za dwanaście, skróć jedną kartę stali, ale to bez szału. Możemy też teoretycznie zagrać Artisa do przodu i wyciągnąć jakąś inną, jakiegoś innego kultystę, który na przykład robi siedem punktów jakiś. No i wtedy mamy dwanaście za dwanaście, ale nie mamy tych obrażeń o połowę siły na przeciwnika. Także jest to jakby, wydaje mi się, zmiana na plus i sprawia, że Artis jest silniejszy, ale i tak mam wrażenie, że po prostu są lepsze opcje do grania. Może ten thinning jakoś przemawia na jego korzyść, ale nie wydaje mi się, aby to było aż tak istotne, żeby ten Artis nagle stał się top tierem. Natomiast teraz jest ciekawszy, mniej binarny i pozwala jakieś tutaj zagrywania, na, na zagrywanie jakichś kultystów stali. Także spoko zmiana. Gremista, koszt werbunku siedem na sześć, czyli to samo. Mamy oczyszczenie sześć za sześć teraz. Hammond, siłę zmieniono z sześć na siedem. To jest ciekawa opcja do deszczu na przykład, bo to jest oczywiście movement. Można przesunąć jednostkę jakąś przeciwnika w deszcz, jeśli przeciwnik zagrał w drugi rząd. Plus jeden siły powoduje, że Hammond jakby domyślnie teraz robi dziewięć punktów, bo siedem plus dwa krwawienia, z potencjałem na siedem plus cztery krwawienia i to przesunięcie oczywiście. Także spoko bufik. Błogosławieństwo daje teraz Fatum przyzwanej jednostce, czyli jak zagramy błogosławieństwo na Ryogana na przykład w rundzie pierwszej, no to on dostanie Fatum i potem już drugi raz yy, nie będziemy mogli go wskrzesić. Także to jest, na, to jest nerf w tym sensie, ale na przykład błogosławieństwo na Meluzynkę dalej działa tak samo, no bo Meluzynka ma zasłonę. No ale delikatny nerfik poleciał na błogosławieństwo.
Żeby, nie wiem, ograniczyć te kombosy może. Z jakiegoś powodu. Wildkarl. Koszt werbunku zmieniono z osiem na siedem. Spoko bufik. Adeptka klanu Kruka siłę zmieniono z cztery na trzy, koszt werbunku z pięć na cztery. Czyli teraz w zasadzie mamy siedem punktów za cztery, jeśli aktywujemy umiejętność pełni. No i tani druid, znowu druid za cztery prowizji. Okej, jakaś tam dodatkowa opcja na czteroprowizyjnym slocie. Drakar Demon z pięć na cztery, spoko. Kultysta Meluzyny, siłę zmieniono z trzy na cztery, to jest buff do deszczu. Także tutaj Redzi starał się ten deszcz przepchnąć i ten kultysta, on się w ogóle chyba nazywa wyznawca Meluzyny w polskiej wersji, także dziwne tłumaczenie. E, także to jest opcja zagrać tego wyznawcę, drugiego wyznawcę, grać te nowe, e, te nowe Hafru, ten deszcz stakować, tego Ryogana wskrzesić błogosławieństwem pod koniec, jakieś fajne kombosy porobić. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Krasnolud z Farbloda, siłę zmieniono cztery na pięć, ok, raczej nieistotne. I Krwawy Połów teraz stał się jednostką o nazwie Wielorybnik o sile dwa. No i robi to samo, co robił, także w zasadzie dwupunktowy buff dla Krwawego Połowu. Na, na duży plus, bo też można przesuwać właśnie w pogodę. To mi się podoba. Królestwa Północy. Kutkudak ma teraz e, rozkaz zapał, ok. Ildiko siłę zmieniono z pięć na sześć i premię z rozkazu z pięć na cztery. I inspiracja nie jest wymagana do otrzymania zapału. Także no to jest spoko, natomiast <laughs> wydaje mi się, że Królestwa Północy poszły w takim kierunku, gdzie te karty z rozkazem zwykle same z siebie mają zapał. Um, I na tym Ildiko troszkę traci. Natomiast no teraz, kiedy ta inspiracja nie jest wymagana, kiedy Ildiko ma sześć siły, no to łatwiej ją utrzymać na stole. Punktowo co prawda robi dalej dziesięć punktów za dziewięć prowizji, co jest bez szału, ale no jeśli się utrzyma na stole i te zapały aktywujemy, no to na przykład czasem możemy na kartach z formacją zyskać po jednym punkcie, bo możemy zagrać do tyłu i jednocześnie dostać zapał. Albo możemy też przyoszczędzić, nie wiem, ładunek dowódcy, jeśli gramy natchnionym zapałem, albo grać tymi jednostkami z rozkazem na innej umiejce niż natchniony zapał i jakby liczyć na to, że Ildiko ten zapał da. Także ciekawa zmiana, może coś tam zakręci, zobaczymy. Keira z pięć na sześć plus jeden punkcik, ok. Sabrina, co ciekawe, koszt werbunku zmieniono z sześć na osiem, czyli nerf o dwa. Obrażenia z efektu zemsty zmieniono z dwa na trzy. Kontra na zaklinaczki z Q F L. <laughs> A tak poza tym to nie wiem. Ciekawa zmiana. Wiadomo, Sabrina to było takie rozdarcie tylko do upiorów z dodatkowym celem. Może ktoś to grać, za osiem prowizji jest trochę droższe, ale no trzy obrażenia obszarowo no to jest więcej niż dwa, wiadomo. Szkoda, że nie kosztuje siedem prowizji.
Ale kosztuje osiem. Widmo czarodziejki, odnowienie zmienione z dwa na jeden, także więcej tarcz można niszczyć. Kontra na Tasaka potężna, znaczy na zbirów Tasaka, <laughs> można by powiedzieć, no ale też taka fajna zmiana na plus oczywiście, ale nie wydaje się, żeby to zmieniło coś w mecie. Temerski Werblista teraz nie ma pancerza, ale ma jeden punkt siły więcej. Mm, spoko, ale i tak ginie od strzału za cztery. Scoia'tael, tutaj mamy ciekawą zmianę, nawet kilka. Barnaba Beckenbauer, wzmocnienie zmienione z dwa na trzy. Czyli teraz Barnaba może wzmocnić trzy jednostki, trzy punkty. Plus ma sześć bazowo, czyli może zrobić piętnaście punktów. piętnaście za dziesięć. Hmm. Potężna karciocha, można by zagrać. E, tylko pytanie gdzie? No bo w Harmonii by się chciało to grać, tylko że Harmonia dalej nie domaga, tak? Jeśli chodzi o inne karcioszki. A w innych taliach to ciężko Driadę, Elfa i Krasnoluda mieć na stole w danym momencie. No bo wiadomo, zwykle to się tam gra te elfy, jakąś tam fałwę jako Driadę czy Dunkę, no i Gorda jako finisher. Tych krasnoludów brakuje. Ale no może ktoś się skusi na zrobienie jakiegoś takiego deku z Barnabą, no bo jednak piętnaście za dziesięć to, to jest solidna, to jest solidna wartość. Także no tutaj spory bufik o trzy punkty aż. Harald Gord z kolei został znerfiony. Teraz nie będzie już mógł się wzmacniać do trzydziestu punktów, ponieważ jego wzmocnienie zostało ograniczone do dwunastu. To chodzi o wzmocnienie do dwunastu, czyli plus trzy bazowo daje w sumie piętnaście. Więc będą wchodziły piętnastopunktowe gordy za siedem prowizji tak czy siak i tak ten gord będzie grał, no bo to się po prostu opłaca, ale już nie będzie takich absurdalnych sytuacji, gdzie ten gord robi ponad dwadzieścia punktów. No i tutaj ta zmiana mi się podoba. Ida, siłę zmieniono z pięć na sześć, witalność z trzy na, z cztery na trzy, czyli to samo co było w przypadku Królowej Nocy. Generalnie jestem fanem tych zmian, jeśli chodzi o te oczyszczenia. Tańsze oczyszczenia powodują, że jest więcej możliwości tutaj radzenia sobie ze statusami, obrońcami, jakimiś cheeserskimi taktykami na zagrywanie obrońcy i Foltesta za obrońcą na przykład. Także ja ogólnie jestem fanem tych zmian na oczyszczenie, że są tańsze. Zoltan Topornik o jeden prowizji tańszy, ok. Straceniec siłę zmieniono z trzy na cztery. To jest istotne, bo pamiętajmy, że przy przemianie z Munro to też Munro dostaje plus dwa punkty w zasadzie buffa, tak? W postaci buffa straceńca. Także to naprawdę spoko. Straceniec teraz jest bardzo mocnym dekiem, yy, dekiem, <laughs> krasnoludem do deku właśnie z krasnoludami. Saperzy w Rihet siłę i koszt werbunku zmieniono z pięć na cztery, czyli tańsze oczyszczenie. Gorszy wołch znowu, ale no frakcyjny, więc nie psuje lojalności. Nilfgaard. Zdrada daje dodatkowo status szpiega do celowej jednostce. Okej. Uzurpator daje szpiega stworzonym wywiadowcom zgodnie ze zmianami. Odnosi się do wszystkich trzech form. Spoko. No i tutaj. Nie będę tego czytał. Redzi w końcu zmienili alchemika szkół żmii. A w zasadzie nie zmienili, tylko zamienili umiejętność jego właśnie ze zwiadowcą. Także teraz zwiadowca będzie miał umiejętność alchemika, a alchemik umiejętność zwiadowcy, a zwiadowca, przypominam, e, e, ujawniał kartę i wzmacniał się o siłę mm, odkrytej karty. I tak, ten alchemik będzie miał dwa punkty siły. A zwiadowca miał jeden? Hmm, trochę dziwne. Ale no, alchemik będzie miał dwa siły i nie będzie miał teraz tej toksycznej umiejętności. Ktoś powie, że to nie rozwiązuje problemu, bo można grać zwiadowcę i dalej irytować przeciwnika, ale no różnica jest taka, że z lokalizacji nie będzie właśnie opcji zagrania tej irytującej umiejki z podglądaniem kart i zamienianiem, tylko będzie taka umiejka, powiedzmy, nieinwazyjna. Więc to jest duży plus, no bo jeśli ktoś chce teraz to zamienianie kart mieć, no to musi tego alchemika grać w talii, przez co powiedzmy pogarsza Artoriusa Vigo um, w swojej talii. Więc zobaczymy, czy ta karta będzie grała. Mam nadzieję, że nie, że już więcej tej umiejki nie zobaczymy. No trochę żałuję, że nie zostało to zreworkowane, tylko taka tania zmiana została zrobiona, ale no spoko jest to, że z tej lokalizacji już tych toksycznych, irytujących zagrań nie będzie. Dobra, no i syndykat nam został. Krwawa Forsa z piętnastu na szesnaście, ok. Tamara, siłę zmieniono z cztery na pięć. Tutaj Redzi taki starają się archetyp full podłowców czarownic przepchnąć. Ja na pewno go stestuję. Wydaje się to ciekawe. Problem jest taki, że nie ma tej Tamary jak tutorować, kiedy się gra lojalnie. Jak grasz nagrodami, to raczej chcesz grać lojalnie, bo junior. Ale zobaczymy. No i ostatnie. Świder. Świder tunelowy przestanie wiercić już tak jak wiercił. Umiejętność zmieniono na zysk dwa, czyli bufik o jeden monetki. Opłata dwa. Zadaj wrogiej jednostce jeden punkt obrażeń. Tutaj się nic nie zmienia. Jeśli zagrano w tej turze kartę zbrodni, zamiast tego zadaj wrogiej jednostce trzy punkty obrażeń. Czyli teraz Świder już nie wymaga złotników, i, ale też nie strzela za trzy. Na rozmieszczeniu od, od razu, nie? Po tym jak się go zagra. Teraz trzeba zagrać Świder, poczekać turę, zagrać jakąś zbrodnię i dopiero wtedy można za trzy punkty obrażeń sobie strzelać, ile wlezie. Co powoduje, że ten świder można usunąć i prawdopodobnie zniknie z większości talii. <clears throat> Natomiast należy pamiętać, że <clears throat> dalej to będzie takie siedem za siedem na wejściu i jeśli przeciwnik tego nie zbije, no to zagranie zbrodni powoduje, że ten świder odpala się tak, jak się odpalał. Natomiast no jednak strzał za pięć jest na tyle popularny, że tutaj no świder raczej będzie ginął i wydaje mi się, że przez to, że raczej będzie ginął, e, raczej przestanie grać, bo tak w sumie po co go grać, skoro nic takiego sensownego nie robi. No wiadomo, można go zagrać proaktywnie teraz, no bo nie wymaga tych złotników, no ale jest to bardzo duży nerf, który zdecydowanie osłabi łapówkę, która będzie musiała sobie poradzić jakoś inaczej. W sumie się zastanawiam, w jakim kierunku pójdzie łapówka.
No ale tutaj już chyba raczej będzie grane bez świdra. Także hip hip hura, skończyło się wiercenie całego stołu. Aczkolwiek wydaje mi się, że ten nerf jest trochę taki za duży może nawet. I tak szczerze, ja bym inną zmianę zrobił, no ale została zrobiona taka, będziemy musieli z tym żyć. Oznacza to, że tego świdra już tak często widzieć nie będziemy. Może to i dobrze, bo jednak trzeba <laughs> też dać miejsce na nowe karcioszki. No, także spoko. Poprawki, no tutaj takie raczej mało istotne rzeczy, także nie będę ich czytał. Jak ktoś chce, to może sobie zapauzować. Takie usprawnienia, nic specjalnie e, zmieniającego rozgrywkę. No, także patch notes ogólnie pozytywne. Kilka takich kart zostało naprawdę fajnych, wzmocnionych. Kilka nerfów też, myślę, dobrych. Ten świder przede wszystkim. To, że oczyszczenia zostały wzmocnione, mi się bardzo podoba. No i co? Będziemy sobie testować dodatek. Mam nadzieję, że jesteście nahypowani tak samo jak i ja. Zapraszam oczywiście na strumyczki, zapraszam na kanał na YouTubie, gdzie właśnie jesteście. Będą też pojawiać nowe odcinki z taliami, inne odcinki. Um, no, także będziemy gwintować. Zapraszam serdecznie. Dziękuję za oglądanie. No i pa pa. Miłego dnia, miłego grania. I dajcie znać, co o tym sądzicie, o tym patchu. Jak wam się gra, jeśli już gracie. Dobra, pa pa.